Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na moim kanale kulinarnym. Dzisiaj przygotujemy sobie prostą sałatkę. Będzie to sałatka, która gości praktycznie na każdej mojej imprezie, ponieważ wszystkim bardzo smakuje. To jest taki mój must have imprezowy. Będzie to sałatka, którą każdy chyba z Was już praktycznie zna, a jeśli ktoś nie zna, to tym bardziej gorąco zapraszam i zachęcam do wypróbowania przepisu. Mianowicie będzie to sałatka brokułowa z dodatkiem sera feta, ze słonecznikiem prażonym. Ja sobie dzisiaj jeszcze dodam pomidory suszone. To wszystko jakby okrasimy sosem czosnkowym, dlatego gorąco Was zachęcam do obejrzenia filmu z przepisem. Nowych widzów jak zwykle zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Zobaczcie zatem, co będzie nam potrzebne do przygotowania sałatki. Najważniejszy składnik, czyli brokuł. Ja tutaj mam jeden brokuł, który sobie pokroiłam na takie różyczki. Jest on ugotowany w wodzie osolonej z dodatkiem cukru, mniej więcej około 4 minuty, żeby był taki al dente. Dalej mamy dwie garście prażonego słonecznika. Tutaj mam mniej więcej około 7 pomidorków suszonych. I mam tutaj około 150 gram sera feta. Ja sobie akurat wybrałam taki ser feta w takiej oliwie z ziołami. Może być dowolny inny ser sałatkowy. Przygotujemy sobie jeszcze sos czosnkowy, tak jak Wam mówiłam. Tu mam mniej więcej 150 gram jogurtu naturalnego, takiego gęstego. Mam taki jeden większy ząbek czosnku, do tego jeszcze pieprz i sól i oliwa z oliwek dzisiaj będzie zamiast majonezu. Zatem zabieramy się za przepis. Tak jak Wam powiedziałam na początku, sałatka ma być szybka, zatem polega tylko na tym, żeby połączyć wszystkie składniki, włożyć po kolei do miski. Zatem najpierw sobie do tych brokułów przełożę pomidory suszone. W zasadzie nawet nie trzeba tego mieszać, tylko tak sobie tutaj podociskamy. Teraz dajemy ser feta. Teraz już praktycznie na koniec wszystko posypujemy prażonym słonecznikiem. Ten słonecznik prażył się na suchej patelni bez żadnego tłuszczu. I teraz już zabieramy się za przygotowanie sosu czosnkowego. To sobie tutaj do miski dodamy dwie łyżki oliwy z oliwek. Robimy sobie taki bez majonezu sos. Wszystko dokładnie wymieszamy, aż tutaj wszystkie składniki nam się połączą, czyli jogurt z oliwą. O, już mamy fajną konsystencję.
Teraz sobie dodamy tutaj ząbek czosnku. Możecie sobie też do tego sosu dodać zioła świeże. Na przykład koperek może być pietruszka. Teraz sól i pieprz. Raz jeszcze wymieszamy. I teraz sobie polejemy sałatkę tym sosem. I jeszcze na samą górę pozostały słonecznik, który mi został. I sałatka gotowa. Sami widzieliście, że przygotowanie tej sałatki nie zajmuje dużo czasu, a gwarantuję Wam, że jest naprawdę pyszna. Zamiast sosu czosnkowego można użyć samego sosu jogurtowego. Można też przygotować winegret albo sobie w ogóle darować sos, ponieważ bez sosu ta sałatka też będzie pyszna. Zatem gorąco Was zachęcam do wypróbowania przepisu na tą sałatkę. Jeśli ktoś jeszcze jej nie zna, tym bardziej zachęcam. Będzie mi miło, jeśli zostawicie komentarz pod filmem, łapka w górę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, nowych widzów i do zobaczenia w kolejnym filmie.